Dzień dobry, witam w środę. Dzisiejszy vlog będzie szybki, ale będzie naprawdę mega ważny, ponieważ powiem Wam o pewnym jednym wzorcu ruchowym, którego powinniśmy uczyć się w szkole, a którego niestety mało kto nas uczy. Tak więc nie przedłużam, przechodzimy od razu do konkretów. Tak więc na dzisiaj temat to będzie wzorzec hip hinge, czyli nic innego jak zgięcie biodra, czyli sposób, w który możemy podnosić z ziemi duże ciężary bezpiecznie, bez kontuzji i bez bólu. I teraz tak, pytanie właśnie, po co w ogóle to robić, skoro jak mówiłem wcześniej, możemy podnosić dzięki temu duże ciężary, a ja takich w sumie podnosić raczej nie muszę, więc chyba tego nie potrzebuję. No właśnie tutaj jest problem, że nie do końca, gdyż jakby nie patrzeć, kiedykolwiek coś chcemy podnieść, to powinniśmy się dobrze ustawić. Odpowiednia pozycja stopy, odpowiednio wkręcone stopy w podłogę, aktywny pośladek, aktywne mięśnie brzucha i pleców. I to daje nam tylko tyle, że podnosząc coś z ziemi, nasz kręgosłup będzie w idealnie neutralnej pozycji, zachowa swoje krzywizny i będzie po prostu bezpieczny. Natomiast z tego co widać, to wiele osób podnosi z reguły rzeczy, które są lekkie, które jakieś nie są wymagające, w sposób, który gdzieś tam daleko odbiega od tego, co powiedziałem, ponieważ myślą, że to jest lekkie i że to raczej im krzywdy zrobić nie może. I to działa do momentu, kiedy nagle potem słyszymy historię, że ktoś w sumie schylił się po ładowarkę od telefonu, no i coś tam strzeliło w plecach i teraz wszystko boli i od kilku miesięcy buja się z bólem pleców i nikt mu nie może pomóc. I jak to z reguły bywa, problemem nie jest to, że podniesiemy coś na przykład raz w taki sposób nie do końca dobry, ale kiedy będziemy robili to każdego dnia po kilkanaście razy, kilkaset lub nawet więcej, to w końcu przychodzi chwila, kiedy coś tam nam w plecach szczeli i wtedy będzie problem. Stąd też warto udać się na przykład na siłownię i nauczyć się poprawnie wykonywać martwy ciąg, czyli w taki sposób, aby aktywować brzuch, aktywować pośladki i do podnoszenia ciężaru z ziemi używać naszego najsilniejszego stawu, czyli stawu biodrowego, ponieważ on jest do tego stworzony. Natomiast kręgosłup nie jest zbudowany w taki sposób, aby podnosił na przykład z ziemi duże ciężary, będąc mega wygięty, jak to z reguły ludzie podnoszą coś i mają plecy w takiej jakby kształcie litery U odwróconej, tak zwana technika na kocura, gdzie po prostu tylko się modlimy, aby nie było za chwilkę dysków wypadających w kierunku nieba z prędkością światła, bo w tej pozycji raczej nic innego stać się już chyba nie może.
Tak więc jak się tego nauczyć poprawnie i dobrze? Przede wszystkim zaczynamy sobie zawsze od pozycji stojącej, czyli ustawiamy stopy, które są do siebie równolegle lub minimalnie dajemy je na zewnątrz. Staramy się spiąć mięśnie pośladków, spiąć mięśnie brzucha i dopiero potem wysuwamy biodro w tył, tak aby utrzymać cały czas plecy proste. I dopiero w chwili, kiedy widzimy na przykład, że potrafimy się zgiąć i cały czas nasz kręgosłup jest neutralnie, to możemy z czasem ten ruch pogłębiać, tak aby po jakimś czasie dojść do chwili, kiedy możemy już podnieść na przykład coś cięższego z ziemi. I teraz mam pełną świadomość tego, że za chwilę będą osoby, które powiedzą, że dobra, ale jeśli podnosimy coś lekkiego z ziemi, to z reguły nie ma czasu, aby się ustawić dobrze. Nie chce mi się tego robić i nie jest to do niczego potrzebne, ponieważ coś może być lekkie i po co w ogóle cała ta zabawa w dobrą pozycję i utrzymywanie neutralnych pleców. No i w tym temacie moje zdanie jest następujące. Powinniśmy zawsze coś podnosząc, czy to będzie pudełko, sztanga, dziecko, czy cokolwiek innego, utrzymywać plecy w dobrej pozycji, mieć odpowiednio napiętą sylwetkę, mięśnie brzucha, mięśnie pleców, tak aby być bezpiecznym. Natomiast wiele osób tego nie zrobi i potem będzie gdzieś tam z czasem cierpiała na bóle pleców i będzie się naprawdę z tym długo, długo męczyła. Natomiast ja mówię, jak być powinno, jak powinniśmy się ruszać. Jeśli ktoś tego robić nie chce, to nie musi, ponieważ ja nie jestem po to, aby innych nawracać, tylko tłumaczę dla osób, które są tym zainteresowane, jak się poprawnie ruszać i jak być zdrowym. Tak więc osoby, które będą chciały to zrobić, to zrobią i będą z tego czerpały korzyści, na przykład w postaci braku bólu pleców i innych problemów bólowych. Tak więc tyle w tym temacie ode mnie. W tym vlogu to już wszystko. Jak mówiłem, jest dość krótki, ale będzie zarazem bardzo ważny, ponieważ ruch hip hinge jest jedną z podstaw, którą, jak mówiłem, każdy powinien opanować i powinniśmy się tego uczyć w szkole każdego dnia. Dobra, ja już nie gadam. Na dzisiaj w tym vlogu to wszystko. Dziękuję za uwagę. No i widzimy się oczywiście we vlogu jutrzejszym, a tymczasem pozdrawiam.